Trzeba nam połączyć parę tematów i Słowo Boże, i modlitwę przedstawiennictwa Świętego Krzysztofa za kierowców, i misję, misjonarki, misjonarzy, organizację MIVA Polska. Zacznę może od tego, że moje powołanie, kiedy się rodziło, powołanie do kapłaństwa, to było powołaniem misyjnym. I przeszkodził mi w tym stały spowiednik. Może to dziwnie brzmi, ale miałem stałego spowiednika, który mi wybił głowy, z głowy misję. Mówiąc takie trzy rzeczy. Idź do seminarium diecezjalnego. To była pierwsza rzecz. Druga, tu się doczekasz misji. To był koniec siedemdziesiątych lat minionego wieku. Nie wiedziałem w ogóle, o czym mówi. I że jeśli powołanie jest autentyczne, to Pan Bóg się upomni. No i rzeczywiście nie mamy wątpliwości, że dzisiaj jesteśmy terenem też misyjnym, chociaż oficjalnie się Polski i Europy do krajów misyjnych nie wlicza, ale no, sami widzimy, jak jest. Każdy ma swoje doświadczenie obserwacji, jak wygląda życie wiary w naszej ojczyźnie. I potrzeba nam misyjnego zapału, nas wszystkich. No i Pan Bóg się upomniał, kiedy studenci z Uniwersytetu imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu z koła misjologicznego, które powstało w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, upomnieli się o opiekuna, bo odchodził opiekun na uniwersytet do Warszawy i tak zbywałem ich, mówię, mam co robić, nie ciągajcie mnie, bo, bo ja mam dużo obowiązków. I w końcu powiedziała mi pani prezes, proszę księdza, ksiądz nic nie będzie musiał robić. My tylko potrzebujemy opiekuna, formalnie. Damy sobie radę. No i tak przykro mi się zrobiło i sobie pomyślałem, jaki ty jesteś głupi. Oni jak owce bez pasterza, a ty się wymawiasz. I piękna przygoda, kilkanaście lat trwała. Pracowaliśmy na rzecz misji razem z tym kołem, z ludźmi, którzy się zmieniali przez lata, bo to studenci, dzisiaj ci najstarsi mają rodziny, chrzczę ich dzieci, mają taki krąg rodzin, a nowe pokolenia przychodzą. Około trzystu ludzi wysłaliśmy na takie krótkie, miesięczne doświadczenia misyjne. I bardzo mi zależy też na tym, żebyśmy tutaj mieli takie młode środowisko misyjne.
I polecam modlitwie dziewięć osób, które wyjadą we wrześniu do Peru, do Iquitos, gdzie można, ja tam nie byłem, ale tak mówią, tu jest misjonarz z Peru, tam można albo dopłynąć, albo dolecieć. Inaczej się nie da. Więc tam jedzie dziewięcioro naszych z księdzem, który tam pracował, i też polecam ich waszej modlitwie, żeby wszystko było bezpieczne i żeby rozpalał się w nich też duch misyjny. Chciałbym, żeby taka wspólnota młodych dla misji w naszej diecezji się rozwinęła. Słyszeliśmy w modlitwie na początku mszy świętej, żebyśmy mądrze używali rzeczy przemijających i żeby one nam służyły do tego, byśmy zdobyli niebo. I taką rzeczą przemijającą jest to, czym się poruszamy. Czy to będzie samochód, czy rower, czy motocykl, czy samolot, czy łódka. My najczęściej, myśląc o świętym Krzysztofie, modlimy się za panie i panów kierowców, tych, którzy podróżują, tych, którzy z nimi podróżują, tych, których spotykają na drodze. Ale warto pamiętać o tym, że to jest rzecz przemijająca, żeby to nie było celem naszego życia, ale ma nam służyć. Kiedyś w mojej drugiej parafii kobieta zaczęła rodzić. Wody płodowe zaczęły odchodzić w czasie mszy w kościele. Nie było wtedy komórek, zadzwoniliśmy z kancelarii po taksówkę, szybko podjechała i pan stwierdził, że pani nie zabierze, bo mu pochlapie siedzenia w taksówce. Więc mówię, jak się nie boicie, to moim maluszkiem was zawiozę do szpitala. I pojechaliśmy. I urodziła szczęśliwie. Rzeczy przemijające służą nam do tego, żebyśmy poruszali się, żebyśmy cel osiągnęli, do którego zdążamy. I warto, jadąc do pracy, jadąc na wakacje, jadąc w odwiedziny do babci, do cioci, do wujka, warto pamiętać o tym, że celem ostatecznym naszym jest niebo, wieczność w domu Ojca. I wszystko, co mamy, powinno nam w tym pomagać, służyć temu. Ja przeżyłem cztery wypadki, szczęśliwie wyszedłem z nich, w tym jeden na wodzie, w czasie sztormu, kiedy zerwał nam się ster. I jak ktoś pływa żaglówkami czy jachtem, to musieliśmy sobie na rumplu poradzić, żeby wrócić do portu.
I wiem, że życie mi jest też darowane i że też jest darowane życie tym, którzy ze mną jechali, czy których spotkałem na drodze w czasie wypadku. I modlę się zawsze do świętego Krzysztofa. Proszę go o wstawiennictwo. Proszę moich świętych patronów. Ale proszę też Anioła Stróża, bo on jest zawsze przy nas, żeby czuwał. Ale, kochani, to nie wystarczy. To nie wystarczy. Bo jak ktoś ma modlitwę do świętego Krzysztofa i krzyżyk, czy różaniec zawieszony przy lusterku i modli się o szczęśliwą podróż, a przeglądów nie robi, nie? Nie troszczy się o stan tego, czym jeździ, to przepraszam za takie określenie, ale ta modlitwa to jest wzywanie imienia Pana Boga nadaremne. Nie? Jedno z drugim trzeba, trzeba połączyć. Ja dość dużo podróżuję. Mam też, nie znam takiego samochodu, ale mam na moim służbowym samochodzie, wcześniej na swoim też to miałem, naklejone to, co piszemy na Trzech Króli, na futrynie naszych drzwi. K M B i rok. I wszyscy się śmieją, jak to widzą. Ja mówię, bo ja trochę mieszkam w aucie. Trochę mieszkam w aucie. Sam jeździłem przed laty czterdzieści tysięcy rocznie, a teraz dzięki pomocy sekretarza, którego mama tutaj siedzi i który jest dobrym kierowcą, pokonujemy siedemdziesiąt tysięcy rocznie. Po to, żeby dotrzeć do, do ludzi. Do was się jedzie ode mnie jedenaście minut, ale, ale jak już się jedzie do Wietrzbni czy na drugi kraniec diecezji, to więcej. I to głównie kilometry pokonane tutaj, żeby się z ludźmi modlić, spotkać, żeby wizytować parafię, żeby udzielać sakramentów. Służyć ma temu ten środek lokomocji. I parę dni temu miałem taką pierwszą w życiu przygodę, żeby dotrzeć na mszę świętą, musiałem przepłynąć jezioro. I byliśmy na Mazurach dużą grupą, prawie siedemdziesiąt osób, w dziesięć jachtów i chcieliśmy przycumować przy naszych harcerzach płockich, którzy mieli obóz nad jeziorem Roś, ale okazało się, że tam nie ma miejsca. Zniszczylibyśmy im kąpielisko i zmieściłby się tam najwyżej jeden jacht, a myśmy mieli dziesięć. Więc zacumowaliśmy po przeciwnej stronie i łącząc się telefonicznie czy es em esami zdecydowaliśmy, że wezmę kajak i popłynę na drugą stronę. Kajak był tak stary, że dwóch nas się tam nie zmieściło.
Więc wzięliśmy dwa kajaki z Piotrem, moim przyjacielem, bo mówi, ja pojadę, żeby służyć Ci do mszy świętej. Piękna msza z harcerzami. Żeby dotrzeć do nich z Eucharystią, trzeba było tym kajakiem przepłynąć jezioro Roś. Ale to jest codzienność w wielu miejscach na misjach. Dlatego taka organizacja jak MIWA, która zbiera ofiary na środki lokomocji dla misjonarzy, nie wiem, czy wszystkie wymienię, ojcze dyrektorze, ale to samochody, łodzie, motocykle, rowery, konie też, konie też, samoloty też, motoparalotnie. Coś jeszcze? Silniki do łodzi, ambulansy, busy. To wszystko, słuchajcie, potrzebne, żeby dotrzeć z dobrą nowiną. Bardzo też dziękuję Miwie Polska, bo dwóch naszych misjonarzy, ksiądz Adam Bergu w Zambii i ksiądz Marek Figurski w Brazylii, otrzymali w ubiegłym roku dzięki wsparciu Miwy i też wsparciu diecezji nowe samochody do pracy na misjach. Skąd te środki? Z naszych kieszeni. Nie? Z naszych kieszeni. Dla Miwa Polska. Zobaczcie, w Ewangelii słyszeliśmy, że Pan Jezus nakarmił tłumy. Ale co zrobił? Wziął z tego, co miał ten chłopiec. Pięć chlebów i dwie ryby. Jakie ja mam dzisiaj chleby i ryby w kieszeni, które mogę oddać na ten cel, żeby ludzie byli nakarmieni i Słowem Bożym, miłością, Eucharystią. Bardzo Wam dziękuję za hojność na rzecz misji. Bardzo o to proszę, bo wszyscy, tu jest po prawej stronie mojej chrzcielnica, na mocy Chrztu Świętego jesteśmy misjonarkami i misjonarzami. Nie każdy pojedzie na misję, ale każdy może wesprzeć i modlitwą, i ofiarą to dzieło. Bardzo, bardzo za to dziękuję i o to proszę.